Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy.
No to jest fajnie, przychodzi się na noc do biblioteki.
No jest taki pan, co się przebiera za Andersena. Śpimy, jemy różne torty.
piątego kwietnia na najwyższe piętro budynku, w którym mieści się Biblioteka Miejska w Cieszynie, wspinali się młodzi czytelnicy wyposażeni między innymi w śpiwory.
Dzisiaj obchodzimy urodziny genialnego baśniopisarza Hansa Christiana Andersena. Obchodzimy je, spędzając całą noc w bibliotece, na zabawach, na czytaniu. Podarować jakieś miejsce i to będzie twoje miejsce.
O nocy z Andersenem rozmawialiśmy z panią dyrektor Biblioteki Miejskiej w Cieszynie Izabelą Kulą.
Generalnie rodzice przyprowadzają dzieci, pomagają się im przebrać w baśniowe stroje i pozostawiają dzieciaki pod naszą opieką.
A później będziemy przenosić do... W zeszłym roku puszczali Alicję w Krainie Czarów, dalej nie, nie mogłem to oglądać, bo zasnąłem.
No i był pan przebrany za Andersena. Pana.
Który jest co roku.
W roli Jana Christiana Andersena wystąpił Arkadiusz Kasprzak.
Zawsze, zawsze warto z dziećmi się spotykać, można się dużo od nich nauczyć. I też można coś, coś je nauczyć, coś próbować przekazać tym dzieciom.
A co o nocy w bibliotece myślą rodzice?
Jest to jeden z, sensowniejsz- z sensowniejszych sposobów wydawania tak zwanych publicznych pieniędzy.
Pociechy przygotowane na noc Andersena?
Tak, tak, oczywiście są przygotowane. Jedno, bo jedno jest za małe, żeby zostało, a druga córka już jest drugi raz zadowolona, uśmiechnięta i z radością przyszła na drugi raz spotkanie z Andersenem.
Już stało się zwyczajem, że koło drugiego kwietnia, to jest dzień urodzin pana Andersena, dzieci tutaj do nas przychodzą i całą noc przeżywają wspólnie z panem Andersenem.
Tegoroczny, tegoroczne urodziny Hansa Christiana Andersena pod, obchodzimy pod muzycznym akcentem, stąd będzie to muzyczny Andersen i dominować będzie, będą śpiewy, tańce. Na początek po poczęstunku, po uroczystym otwarciu pójdziemy do szkoły muzycznej, by wysłuchać koncertu naszych dzieciaków utalentowanych.
Muzycznym tropem wraz z Janem Christianem Andersenem trafiliśmy na Wzgórze Zamkowe. Dla uczestników nocy w bibliotece młodzież z Cieszyńskiej Szkoły Muzycznej dała specjalny koncert.
Mamy tutaj, chciałam pokazać dzieciom różne instrumenty muzyczne, jakie mamy tutaj w szkole muzycznej, na których się uczymy, może też zachęcić do, do nauki też na, na różnych instrumentach. No będą, będzie dziewięć instrumentów, no czekamy jeszcze na klarnet, ale mam nadzieję, że dojdzie.
Tu usłyszeliśmy słonia, a także...
Murzyna małego. Ma, murzynka.
A to już atmosfera prawdziwej bibliotecznej nocy z Janem Christianem Andersenem.
No i, na, no i w zeszłym roku na kolację była pizza, teraz pizza ze sosem czosnkowym. Ta noc z Andersenem to jest sama nagroda.
A za co?
Za grzeczne zachowanie i uczestnictwo w zajęciach częste.
No albo częste wypożyczanie książek.
Będziemy obchodzić urodziny Andersena, będzie tort, jak to, jak to zgodnie z tradycją bywa. Później będzie dyskoteka, zabawy, zajęcia plastyczne i inne imprezy.
Gdzie się lepiej śpi, w domu czy tutaj w bibliotece?
Chyba w bibliotece, nie? Tak. Mi się bardzo podoba.
A co ci się najbardziej podoba?
Na razie taniec i wszystko.
Co?
Taniec, jedzenie.
Jak Andersen był w ubikacji.